Cześć, witajcie w moim nowym cyklu. Nazywa się Wbiegu, a wbiegu z tego powodu, że ciągle wszyscy gdzieś się śpieszymy i śpieszę się też ja, dlatego za każdym razem mój program będzie gdzieś na dworzu, gdzieś podczas chodzenia, gdzieś podczas siedzenia na ławce. Podane to będzie szybko i podane to będzie, mam nadzieję, ciekawie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o telenowelach i operach mydlanych, ponieważ okazuje się, że na przykład najdłuższa polska telenowela Klan wcale nie jest telenowelą. Klan jest operą mydlaną. Czym to się różni? W telenoweli jest ona i jest on i oni się chcą, tylko że oni się nie mogą, jest tam 500 odcinków, no i na samym końcu są ze sobą i wszyscy są szczęśliwi. Czyli mamy dwóch bohaterów, którzy chcą ze sobą być, aż na końcu po przeciwnościach są. Natomiast jeśli chodzi o operę mydlaną, to tam mamy bardzo dużo wątków, bardzo dużo bohaterów, którzy są całkowicie ze sobą czasami niezwiązani i ciągnie się to, ciągnie się to, ciągnie się to w nieskończoność. Jeżeli chodzi o polskie telenowele, to była chyba jedna i był to Adam i Ewa. Adam i Ewa na pewno był telenowelą, ona i on, wiadomo, i na końcu ze sobą byli. Jeśli chodzi o opery mydlane i telenowele, o ich powstanie, to ciekawostka jest taka, że powstały jako słuchowiska radiowe, ale nie do końca publiczne, ponieważ fabryki gdzieś w Meksyku, gdzieś w Wenezueli zatrudniały pisarzy. I ci pisarze pisali odcinek dziennie. Odcinek dziennie wspaniałej sztuki o nim, o niej i o przeciwnościach. A pisali to po to, żeby wszystkie szwaczki, wszystkie pracownice brały mniej urlopów i żeby chętniej przychodziły do pracy. Jeżeli jeszcze chodzi o słowo mydlana, to wzięło się to stąd, że podczas boomu na te telenowele, na te opery żartobliwie nazywane, w wszystkie praktycznie odcinki sponsorowane były przez koncerny proszków do prania czy innych płynów zmiękczających. Z tego właśnie powodu żartobliwie jest nazywana mydlaną, ponieważ było sponsorowane dosłownie przez wszystkie farmaceutyki dla kur domowych. No, mam nadzieję, że pierwszy odcinek się podobał. Zapraszam na kolejne.